Szczęść Boże Tobie, posłuchaj dzisiejszej Ewangelii. Jezus powiedział do swoich uczniów: słyszeliście, że powiedziano, będziesz miłował swego bliźniego, a nieprzyjaciela swego będziesz nienawidził. A ja wam powiadam, miłujcie waszych nieprzyjaciół i módlcie się za tych, którzy was prześladują. Tak będziecie synami Ojca waszego, który jest w niebie, ponieważ On sprawia, że słońce Jego wschodzi nad złymi i nad dobrymi, i On zsyła deszcz na sprawiedliwych i niesprawiedliwych. Jeśli bowiem miłujecie tych, którzy was miłują, cóż za nagrodę mieć będziecie? Czyż i celnicy tego nie czynią? I jeśli pozdrawiacie tylko swych braci, cóż szczególnego czynicie? Czyż i poganie tego nie czynią? Bądźcie więc wy doskonali, jak doskonały jest wasz Ojciec Niebieski. Aż tak się teraz uśmiałem, <laughs> bo sobie zdałem sprawę, że ubrałem bluzę, która idealnie pasuje do tego słowa dzisiaj. I to niespecjalnie. A bluza, jakby ktoś pytał, to na sklepie Bless You. Tak? Tak się nazywa Bless, Bless You znajdziecie. To akurat y, niepłatna reklama. W każdym razie, no właśnie, konte- y, to słowo dzisiaj, nie tyle kontekst, ale to słowo zaprasza do tego, żeby miłować. I myślę, że to jest taki fragment Ewangelii, który nawet chciałoby się tak wykasować z Ewangelii, bo jest bardzo trudny. Jezus zaprasza do miłowania nie tylko ludzi, którzy są dla nas fajni, z którymi dobrze nam jest, ale też tych, którzy są nasi, nasi, naszymi wrogami, prześladowcami, ludzi, ludzi, których nie lubimy tak po ludzku. Ich też mamy miłować. I to znaczy doskonałość. Być doskonałym jak Ojciec Niebies- Niebieski to próbować kochać tak, jak robi to On. Ta doskonałość, do której zaprasza Jezus w słowie, to nie jest bezgrzeszność. To pożegnajmy się raz na zawsze z taką wizją, że będziemy bezgrzeszni na tej ziemi, bo zawsze będziemy grzeszyć. I pewnie ja czy ty zgrzeszymy jeszcze o wiele bardziej niż do tej pory potrafiliśmy. Ta doskonałość polega na bardzo konkretnej postawie serca. Być doskonałym jak Ojciec to miłować. Miłować nieprzyjaciół. I uwaga, tu ważna rzecz. To miłowanie, to, to nie chodzi o emocje, nie chodzi o uczucia. Nie chodzi o to, żeby do wszystkich się może od razu uśmiechać, chyba że dla kogoś to jest wyraz właśnie miłowania. Ale tak głupio uśmiechać i udawać, że nie przeżywam tego, czego, tego, co przeżywam. Miłować to nie znaczy czuć. Miłować to znaczy mieć postawę miłości. Ta miłość Jezusowa, miłość, miłość agape, ona oznacza postawę, decyzję miłości wobec człowieka, nawet trudnego. I to jest bardzo trudne. Nie wiem jak dla was, dla ciebie, ale dla mnie być dobrym, decydować się na dobro albo przynajmniej zaniechanie zemsty zła wobec kogoś, kto robi mi krzywdę, dla mnie jest bardzo trudne.
Mam takich ludzi w życiu, na widok których mnie skręca i moja, yy, moja natura, ta, ta taka niefajna, chciałaby się na tych ludziach czasem nawet mścić, nie? Kiedy ktoś mnie skrzywdzi. A są tacy ludzie, którzy mnie krzywdzą. A Jezus mówi, nie, to nie tak. Jeśli jesteś moim uczniem, to ucz się miłować. Miłuj zamiast katować tych, których masz obok. I to jest pytanie, które stawia to słowo, czy chcę się na to zgodzić, czy rzeczywiście jestem uczniem Jezusa. Może to w ogóle jest papierek lakmusowy na chrześcijaństwo, że uczeń Jezusa to ktoś, kto przynajmniej próbuje miłować, to znaczy decydować się na dobro nawet wobec ludzi trudnych. Dlaczego to jest takie ważne, jeszcze sobie pomyślałem dzisiaj? Bo to też robi różnicę nam, w sensie temu, kto miłuje. Ten, kto miłuje, zbiera owoce tego miłowania. Ten, kto hejtuje, krzywdzi, zbiera owoce, które są tożsame z taką postawą. Jeśli decyduje się na to, żeby nawet wobec trudnych ludzi mieć postawę mądrego dystansu i dobra, to patrzcie, jaką to robi różnicę w moim sercu. To wtedy moja nienawiść zostaje zastąpiona Bożym pokojem, to wtedy ocena zostaje zastąpiona próbą zrozumienia, nie? I tak dalej, i tak dalej. Więc to nie chodzi tylko o to, że mamy miłować ze względu na innych, bo tak Jezus mówi, ale też dlatego, że to robi, robi różnicę w naszym sercu. Miłujcie waszych nieprzyjaciół, to znaczy bądźcie doskonali w swojej postawie dobra wobec, wobec ludzi, nawet trudnych. Nawet sobie pomyślałem jeszcze, już tak kończąc, że jeśli ktoś szuka wielkich wyzwań w Wielkim Poście, no to próba wdrożenia w życie tej Ewangelii, no to byłby konkretny post. Gdybym próbował codziennie wobec tych ludzi, którzy są mi nieprzychylni, zrobić jakieś dobro. Ale to byłoby, to byłoby niesamowicie wielkopostne, naprawdę przemieniające serce. Konkret na dzisiaj. Może warto pomyśleć o ludziach, którzy właśnie są dla ciebie takimi wrogami, nieprzyjaciółmi, którzy w jakiś sposób tam cię krzywdzą i, i przynajmniej się za nich pomodlić. Miłować nie znaczy być od razu miłym, w sensie takim, że teraz będę udawał emocje, których nie mam, ale zdecydować się na jakieś dobro. Czasem modlitwa nawet za nieprzyjaciela jest wyrazem tego Jezusowego miłowania. Pomyśl o ludziach, którzy są dla ciebie trudni i proś Pana o taki mądry dystans i uzdrowienie serca, żeby ta niechęć wobec innych, złość czy nawet nienawiść nie panowała nad twoim sercem. Bo mamy miłować zamiast hejtować.
Także życzę Tobie i sobie powodzenia w tym przemienianiu własnego serca, tego, żeby to robił Bóg w nas. Niech Cię błogosławi na to Ojciec i Syn i Duch Święty. Dzięki za wysłuchanie. Zapraszam w inne miejsca. Wszystko w opisie jak zawsze. No. I P S zapraszam. Wrzuciłem konferencję ojca Dariusza Piórkowskiego o tym, jak kochać Boga zamiast się go bać. Macie to tam na kanale. Zachęcam, bo bardzo fajna treść. Dobra, tyle. Trzym się i do usłyszenia. Cześć.